Witajcie kochani. Wiecie co, robiliśmy wczoraj kiełbasę z kurczaka. Oddzieliłam oczywiście od kurczaka mięsko. Zrobiliśmy na niej kiełbaskę, a z resztek ugotowaliśmy bulion. Zobaczcie, ile tego bulionu mamy. Nie dość, że mamy kiełbaskę, mamy bulion, to jeszcze zrobię galaretkę. Oddzielę teraz to mięsko od kości i zrobię troszkę galaretki.
Nie można nic marnować, kochani.
Także tak, z jednego kurczaka zobacz, i kiełbaska, i bulion, i jeszcze będzie galaretka.
Można dużo, dużo rzeczy zrobić.
Także zabieram się teraz za oddzielenie właśnie teraz mięska od tych kości. Marchewkę też zużyję. I kochani, wszystko mam gotowe. Mam tutaj jakieś sześćset mililitrów bulionu. Dodałam ząbek czosnku, troszkę pietruszki i sól i pieprz. Tam tutaj mam tutaj dwie płaskie łyżki żelatyny. Wsypuję do tego bulionu. Dobrze wymieszam. Bulion gorący, ale nie gotuje się. Tak, żeby się żelatyna nie zagotowała. I niech sobie chwilkę postoi, a ja przygotuję sobie, tutaj mam naczynko, do którego właśnie dodam to, co mam na galaretkę. Nie będzie tego dużo, taka mała miseczka. Najpierw sobie chyba wyłożę na spód jajeczko. Tak. Jedno jajko tylko ugotowałam. Także to będzie tak na raz dla nas ta galaretka. Szkoda wyrzucać było mi to mięsko. Także będzie fajnie. Dodaję to białko, to wszystko też tu rozkładam. Marchewki może wszystkiej nie dam. To będzie za słodko, bo jest bardzo słodka ta nasza marchewka. Akurat z lokalnego sklepu mamy. Ach, wystarczy. Troszkę groszku. O, ty ją zjesz, ja wiem, że ty zjesz.
Ja złapię. Ja złapię kawałeczek.
O, groszku, tak, groszek uwielbiam w sałatce. No, w sałatce. W sałatce też. Ale w galaretce uwielbiam groszek. No i to mięsko. Wyłożymy sobie teraz. Ups. Tak, wysypię.
Kochani, złapię nawet kawałek mięska.
No złap. O, i to wystarczy dla nas.
Pyszne.
Spadło ci tam nawet.
Co, to nie moje?
Nie? To nie spadło?
Tobie spadło.
No dobrze. I teraz zalewamy. Jeszcze raz wymieszam. I zalewamy tym bulionem. Przestygnie do lodówki. Już jest u nas późno, także będzie do rana, do jutra.
Późno nie jest, ale jest ciemno.
No już jest ciemno, no i nie ściągnie się na dzisiaj. Będzie akurat perfekt na jutro. O, zmieści mi się? O, jest.
Mieści, kochanie. Ty masz dobre oko.
Perfekt, super. Przestygnie i do lodówki. Kochani, galaretka następnego dnia pięknie zastygła. Nie ma jej dużo, także myślę, że my na raz ją zjemy. Damy sobie troszkę jeszcze pieprzu z góry.
Troszkę damy sobie magii. Przelaliśmy sobie do tej buteleczki, bo tamta jakoś się nie chciała nam zamykać. Tak tylko pokropimy delikatnie magą. I ocet jabłkowy. Ten używamy ekologiczny. Ja sobie już to wlałam do kubeczka, bo mi będzie łatwiej polać. Ty dużo nie lubisz octu.
Nie za dużo, troszeczkę.
A ja lubię dużo. Także na moją połóweczkę daję dużo octu. No i smacznego.
Smacznego, kochani.
Zabieramy się. Także mięsko się nie zmarnowało. Hmm.
Galareta jak zawsze pyszna na pewno.
Pyszna, pyszna. Ja uwielbiam galaretkę. Hmm. Pycha.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Do następnego. Hmm, pycha.